Dzień zaduszny, a więc czas, kiedy Kościół wspomina i modli się za dusze wszystkich wiernych zmarłych, a my odwiedzamy cmentarze i groby naszych bliskich. Jesteśmy w wojskowej części cmentarza Rakowickiego w Krakowie, przy grobie rodziców Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, Emilii i Karola Wojtyłów. W tym samym grobie pochowany jest także starszy brat papieża, Edmund, oraz dziadkowie ze strony matki. Dość smutne i naznaczone śmiercią były losy młodego Karola Wojtyły. Jeszcze zanim się urodził, zmarła mu siostra Olga. Kiedy miał dziewięć lat, zmarła mu matka Emilia. Kiedy miał dwanaście lat, odszedł jego starszy brat Edmund, a kiedy miał dwadzieścia jeden lat, już w czasie wojennej okupacji, zmarł ojciec Karol Wojtyła senior. Kilka lat później, już jako ksiądz, właśnie w dzień zaduszny, drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, nazajutrz po swoich święceniach, to właśnie za nich, za swoich najbliższych odprawiał swoje pierwsze msze prymicyjne w krypcie świętego Leonarda na Wawelu. Proces beatyfikacyjny rodziców papieża toczy się już od dwóch lat. Ostatnio wiele się też mówi o potencjalnej beatyfikacji jego starszego brata Edmunda, który, jak wiemy, umarł w wieku dwudziestu siedmiu lat po tym, kiedy jako młody lekarz zaraził się szkarlatyną od pacjentki, którą opiekował się w bielskim szpitalu. Sam Jan Paweł drugi wspominał swój dom jako miejsce, które przesiąknięte było wyjątkowo Bożą atmosferą. Siostry nie dane mu było poznać. Kilka razy wspominał brata. Najczęściej mówił o ojcu, któremu, jak wierzył, najwięcej zawdzięczał, jeżeli chodzi o jego rozwój duchowy. O matce mówił niewiele. Może właśnie dlatego, że było to dla niego odejście najboleśniejsze. Ale to właśnie jej zadedykował znany wiersz, zaczynający się od słów Nad Twoją białą mogiłą, którego właściwy tytuł brzmi Emilii, matce mojej.
Nad twoją mogiłą białe kwitną życia kwiaty. O, ileż lat to już było bez ciebie, duchu skrzydlaty. Nad twoją białą mogiłą, od lat tylu już zamkniętą, spokój krąży z dziwną siłą, z siłą jak śmierć niepojętą. Nad twoją białą mogiłą cisza jasna promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję. Nad twoją jasną mogiłą klęknąłem ze swoim smutkiem. O, jak dawno to już było. Jak się dziś zdaję malutkim nad twoją białą mogiłą. O matko, zgasłe kochanie. Me usta szeptały bezsiłą, daj wieczne odpoczywanie.